Remis myślę, że niedosyt zarówno dla jednej, i dla, dla drugiej drużyny, bo po pierwszej połowie myślę, że Kalisz e, był pewny zwycięstwa i na pewno nie wyobrażał sobie wypuszczenia tego, tych trzech punktów e, z rąk. My w odwrotnych nastrojach po wyjściu na prowadzenie mm, totalnie oddaliśmy pole przeciwnikowi i nie potrafiliśmy dłużej utrzymać piłki. Nawet mm, nie było to spowodowane dużym pressingiem ze strony rywala i tym bardziej to mnie niepokoi, bo, e, bo mieliśmy plan na to, a za bardzo, za szybko pozbywaliśmy się piłek, za dużo strat mieliśmy takiej niedokładności e, i, i przez to cierpiało e, tworzenie sytuacji, czy nawet wchodzenie na połowę przeciwnika, bo myślę, że w polu karnym to byliśmy z dwa razy w pierwszej połowie i, i to na pewno jest duży minus. W drugiej połowie zareagowaliśmy, zmieniliśmy ustawienie, przeszliśmy na e, ustawienie trzy cztery trzy, żeby też zamknąć e, mocniej i agresywnie zaatakować Kalisz. E, czyli przysłowiowo złapaliśmy ich jeden na jeden na całym boisku, bo, bo, bo też mieliśmy duże problemy w obronie. E, nasza prawa strona i strona Kalisza mocno tutaj nam zagrażała, stamtąd padły dwie bramki i na pewno chcieliśmy trochę zareagować i, i to się opłaciło, bo dzięki temu, że podeszliśmy wyżej, że mieliśmy e, bliżej do przeciwnika, odebraliśmy piłkę wysoko, e, wprowadzony Adrian Laskowski akurat trafiło na, na kapitana Gawlika, który miał kartkę i dzięki temu mogliśmy wrócić do meczu, bo, bo myślę, że mm, to był taki newralgiczny moment dla Kalisza, dla nas e, również mogliśmy trochę dłużej pograć piłkę e, i, i dzięki temu e, doprowadziliśmy też do remisu, natomiast i tak zawsze to jest e, ta kartka, gra w przewadze zawsze wprowadza coś takiego, że, że wtedy nie, wie, nie wiemy jak biegać, nie wiemy jak się zachować, nie wiemy jak zareagować, czy, czy, czy przeciwnik nie chce grać w piłkę, otwiera dłuższym podaniem, w ogóle jest chaos i dziesięć minut nam zajęło dostosowanie się do tych warunków. Eee, zanim odzyskaliśmy rytm, zanim zaczęliśmy tworzyć sytuację. I, i tu jestem na pewno rozczarowany, jak i my wszyscy, bo dwie sytuacje, które stworzyliśmy naprawdę świetne, powinny się zakończyć golem. Natomiast z drugiej strony ostatnie dziesięć minut, gdzie my już też nie kalkulowaliśmy, wprowadziliśmy kolejnego napastnika trzeciego i, i skrzydłowego, praktycznie zrezygnowaliśmy tutaj z jednego obrońcy, żeby jeszcze więcej tworzyć, a mogliśmy wracać z zerowym dorobkiem punktów, bo Kalisz dwa czy trzy razy groźnie kontratakował, wychodząc jeden na jeden, więc na pewno, tak jak powiedziałem na początku, tak zakończę, że ten remis na pewno jest dla obu zespołów niedosytem, ale z drugiej strony myślę, że każdy będzie go szanował, więc, więc e, tak do tego podchodzę mm, i, I, i na pewno mm, taki też mentalny dla nas zastrzyk, bo, bo to ciężki teren, ciężki przeciwnik i dobrze e, funkcjonująca drużyna Kalisza, która nie przegrywa, e, i na pewno mieliśmy bardzo ciężkie zadanie. Tym bardziej się cieszę, że chłopak siedemnastoletni, dwa pięć rocznik środkowy obrońca strzela gola i gra niezły mecz, więc tym bardziej to jest dla naszego klubu, dla nas bardzo duży plusik, bo, bo tak chcemy pracować i tym młodym chłopcom dawać szansę. I dzisiaj to się udało, bo, bo rzadko kto w lidze gra młodzieżowcem na środku obrony, a my gramy naprawdę dzieciakiem, więc tutaj e, to jest taki plus w stronę i, i naszego szkolenia, naszej akademii, naszego klubu. Dziękuję bardzo.
Wielka szkoda, bo prowadziliśmy dzisiaj do przerwy dwa do jednego. Uważam, że pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, pomimo tego, że dość szybko straciliśmy bramkę. Natomiast drużyna podniosła się, zdołała zdobyć dwie bramki. No i wydawało się wszystko, że mamy mecz pod kontrolą. Wyszliśmy na drugą połowę, mieliśmy stuprocentową sytuację na podwyższenie rezultatu. No i później ta nieszczęsna żółta kartka, graliśmy później od pięćdziesiątej trzeciej minuty bodajże w osłabieniu, no i kontrolę nad meczem przejął Lech. Zdołał wyrównać, także ciężkie momenty przechodziliśmy w tym meczu, natomiast no, końcówka też była dla nas znowu. Mieliśmy dwie dogodne, takie stuprocentowe sytuacje, no szkoda, że w jednym wypadku, jak Nestor Gordillo uderzał piłkę głową, no świetnie bramkarz Lecha się zachował. I jeszcze na końcu mieliśmy taką dobrą sytuację, że szkoda, że, że mimo wszystko, pomimo tego, że graliśmy w osłabieniu, nie wygraliśmy tego meczu. No ale y, punkt trzeba szanować. Lech to jest dobra drużyna, także myślami już myślimy przed dwoma trudnymi meczami wyjazdowymi, bo w najbliższą sobotę gramy, gramy w Puławach, trudny mecz i później w środę zaległe spotkanie z Polonią Warszawa, także musimy się jak najlepiej przygotować do tego meczu, do tych meczów i, i po prostu walczyć o, o całą pulę punktową.
Chciałem o Nestora Gordillo zapytać, e, skąd taka decyzja, albo co wpłynęło na taką decyzję, że e, zaczął dzisiaj z ławki rezerwowych?
No Nestor Gordillo w tydzień czasu nie trenował z nami, bo miał swoje sprawy rodzinne, musiał jechać do Hiszpanii i wczoraj wieczorem dopiero wrócił, dlatego dzisiaj zaczął to spotkanie od, z, z ławki rezerwowych, natomiast wszedł w drugiej części gry, no i dużo pomógł drużynie.
Jakieś pytania?
Dziękujemy.
Ja tylko się dopytam, panie trenerze, przed nami te dwa ciężkie mecze.
Taki plan minimum punktowy to, to nie przegrać, czy jak to?
To znaczy tak, no my w każdym meczu walczymy o, o zwycięstwo. Tak? Wiadomo, że to są przed nami bardzo trudne spotkania, no ale będziemy, tak jak w poprzednich meczach, walczyli o, o całą pulę i zobaczymy, z jakim dorobkiem wrócimy do, do Kalisza. No, ostatni, w ostatnim meczu, no, w końcu, przy, w końcu no, przydarzyła nam się porażka w tym Zniczu w Pruszkowie, z meczu ze Zniczem, natomiast no, jak ktoś oglądał ten mecz, no, my byliśmy zespołem dominującym, tak? Mieliśmy aż siedemdziesiąt pięć procent posiadania piłki, troszkę zabrakło skuteczności, ale z postawy drużyny, no, zarówno dzisiaj, jak i w tamtym meczu na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni jako sztab szkoleniowy. Także myślę, że, że drużyna naprawdę pokazuje w każdym meczu dobrą piłkę i, i w, z optymizmem patrzymy w przyszłość.
Podział punktów w Kaliszu. Pytanie, czy sprawiedliwy, czy może jednak niesprawiedliwy według Twojej oceny?
No, sprawiedliwe tak naprawdę. E, Każda drużyna miała sytuację. Wynik jest dwa dwa. No, my czujemy niedosyt wielki, no, ale cieszymy się z tego punktu. I gramy dalej tak naprawdę. Mieliśmy tę sytuację, no ale trafiliśmy dwie bramki, dwa przegrywaliśmy jeden zero. Mieliśmy do przerwy wyjść na prowadzenie. Miało, na drugą połowę miało inaczej to wyglądać. Wyszło jak wyszło, no co mamy zrobić, no gramy dalej.
Ta żółta kartka druga dla Mateusza Gawlika wprowadziła trochę zamieszania w waszej grze?
Wprowadziła, bo to jest o jednego zawodnika mniej, to zawsze się ciężej gra, ale myśl, mieliśmy nadzieję, że utrzymamy to, ten wynik do końca, a nawet trafimy na trzy jeden brameczkę.